Dzień dobry, panie burmistrzu.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Dostaliśmy informację od internauty, że dzisiaj będzie frezowany w piątek, dzisiaj przypominam, jest piątek, będzie frezowany asfalt na ulicy Inowrocławskiej. Czy dostał pan jakąś informację z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad o tej, o tej pra, o tych pracach?
<clears throat> Nie, panie redaktorze, absolutnie nic nie wiemy na ten temat. <laughs> Trochę mnie pan zaskoczył taką informacją. Jak się cokolwiek w Strzelnie robi w piątek, to chyba jakiś pomysł na blokadę miasta. Może chcą nam pomóc w manifestowaniu w sprawie walki o obwodnicę.
Mhm.
Totalnie absurdalny pomysł. Nie jesteśmy powiadamiani o remontach cząstkowych na drogach krajowych, no ale ten pomysł jest dla mnie totalny, totalnie jakąś, jakimś, jakimś obłędem. No, no jak można robić remont w środku miasta, w takiej wąskiej ulicy, w takim miejscu w piątek? No, to ktoś chyba jest oderwany od rzeczywistości. Za chwilę wykonam telefon do, do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i, i przekażę panu informację, jakie jest ich stanowisko w tej sprawie.
Mhm. Okej, okej, bo właśnie byliśmy ciekawi, czy to jest jakoś uzgadniane z gminą, czy to po prostu jest ich widzimisię.
Nie, drogi krajowe, drogi krajowe remontują bez powiadamiania. Mówimy o remontach, nie o budowie, nie o przebudowie, ale o remoncie takim cząstkowym nie powiadamiają gminy.
Dziękuję bardzo.
Nigdy nie powiadamiali do tej pory. Ale, no, no, ale można remontować w niedzielę albo w sobotę, nafrezować, natomiast nie w piątek.
No można wybierać inne dni, <laughs> tak. No, dobrze. Dziękuję bardzo.
Odnoszę wrażenie, że drogi krajo-, Zarząd Dróg Krajowych lub wykonawca zadania, bo prawdopodobnie tak to się odbywa, chce nam pomóc w blokowaniu miasta, jeśli chodzi o, o walkę o obwodnicę. No inaczej to nie wygląda. Nie?
Też tak może być. Dziękuję bardzo za informację.
Tak jest. No dziękuję.